Siemano wam wszystkim, witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z LEGO Indiana Jones.
Siemanko wam wszystkim widzowie. Tak na początek odcinka chciałem tylko poinformować, że w dniu dzisiejszym odbędzie się stream o godzinie 18. Nie będzie on na platformie YouTube, tak jak przeważnie streamy były robione w ostatnich czasach. Będzie robiony na platformie Kicku. Nie wiem, czy słyszeliście o Kicku, ale jest to dosyć świeża, przynajmniej dla mnie świeża platforma, bo nie słyszałem o niej wcześniej. I planujemy właśnie tam robić kolejne streamy, żeby zobaczyć, czy coś tam nowego jest w porównaniu do YouTube'a czy do Twitcha. Więc zapraszamy bardzo serdecznie. Macie linkacz do naszego konta, profilu, czegokolwiek na Kicku w opisie. Także wbijajcie i pamiętajcie, dzisiaj o 18 będzie stream.
Słuchajcie, skończyliśmy przy słoniach i oczywiście w kolejnym odcinku tym teraz zaczynamy przy słoniach. Waszek znowu jest typiarą i drze mordę. Patrzcie, nawet pająki są i on się ich boi. Tak jak Indiana Jones się bał węży w którymś odcinku. Tak, w którejś misji z pierwszej części. A tutaj te pająki wychodzą z tych krzaków, zobaczcie, o co chodzi. Znaczy wiemy, o co chodzi, ale ty śmiesznie jest też, jak ty drzesz mordę, a one wychodzą. Też w ogóle się kombi. A i też odkryliśmy, jak młody ma na imię w ogóle. To nie jest imię prawie. Ja nie wiem, jak można mieć tak na imię. Short round. No. Krótka runda. Spoko sprawa. No i mamy słonia. Także koks. A tak to, no co, wywalili nas na tym. Przecież nie, to oni uciekli, tak? Piloci. My nadal jesteśmy w Szanghaju, bo się rozbiliśmy. Także zarąbista sprawa. Waszek znalazł już skarb, ale to w poprzednim odcinku. Tylko że wtedy też wyszło, że ja jestem Lokarius i jest ze mną Waszek.
Siemanko, siemanko. Witajcie, witajcie w kolejnej przygodzie przygodowych przygód Indiana Jonesa i Short Rando.
Ty, ale posysa ten gość.
Co robi?
Posysa jakoś tak szybko. Przez to, że ma krótkie nóżki chyba.
W sensie szybko chodzi, <laughs> tak?
No posysa. W sensie, no
<laughs> Posysa. Tak, no możliwe, że i posysa.
On tak się...
No nie wiem, co on tam po godzinach robi, ale generalnie tu można elefantem przejść przez ten.
Co? No, okej, wpadłem, mam zero pieniędzy znowu.
Nie, matko, elefant.
Nie no, nie wiem, u mnie na wsi się mówi posysa, że tak sobie zapitala.
Okej.
Fajnie. Powiedziałem to, jakbym, nie wiem, był kurde z Kaszub czy skądś.
Ja to bardziej znam, że no nie, no teraz znowu się boję Indiana Jonesem, no.
Ale żeś sobie wybrał XD.
Ach.
Ty, a młody się niczego nie boi w takim razie.
Albo młody to jest nieustraszony.
Jak mam zebrać tego tysiaka? O. Tam coś jest? Ej, boję się. O ty, tam są węże, zobacz.
Burz. A to chyba... A nie, to możesz się spuścić.
Ej, ale to... O, tam coś jest, rzeczywiście. No to nie było dwuznaczne?
Nie. Spuścić na dół.
Okej.
Tam absolutnie nie było żadnego podtekstu.
Może...
Dobra, ciągnę wajchę.
A co ja mam z tym robić? Ej?
Nie możesz tam popchać, popchaj ten.
No. <laughs>
Albo go ciągnij. No, ale nie B, B nie klikaj, po prostu podejdź do tego i do dołu. O.
Aha, okej. No.
Indiana obstraniec. <laughs>
Co jest? <laughs> Zabiliśmy go.
Kurwa, zabił Indianę.
<laughs>
Dobra, dawaj tutaj będzie nasz pierwszy pakunek. Potrzebujesz jeszcze ewidentnie, nie, drugiego potrzebujesz. <laughs> Kurwa, stoi, drze tą mordę. Potrzebujemy drugiego. No nie, no nie chcę być nim, no. Dawaj mi elefanta.
Czemu zgniotłeś Indianę?
Bo przed nim pod na drogę. Ty, elefanty mogą niszczyć te pająki.
Przedmioty.
Nie, nie, pająki.
A, pająki.
No dobra, ale jakby... <clears throat> Elefant może to wziąć do swoją trąbą.
Wow, co to jest?
Wyszkolony elefant. They see me rolling, dobra.
Czemu używasz angielskiej wersji?
Nie wiem.
Elefant.
Jakoś elefant jakoś mi lepiej <laughs> brzmi niż słoń.
Olifanty to... Olifanty były w tym. Olifanty były w Władcy Pierścieni.
No tak, to wiem. Jezus! Myślałem, że zgniecie.
Ty goni mnie, goni mnie. Co jest? Fajnie, chciałem wskoczyć na niego, super.
Cholera jasna, czemu z tych krzaków wychodzą te pająki? W sumie jesteśmy już w dżungli, tak jakby nie jest nic dziwnego. Ty, banany.
Jezu, ile tego ścierwa tu jest, pomocy.
To rzeczywiście. Czemu one idą do mnie? Proszę mnie zostawić.
Śmiesznie by było jakby, nie wiem, młody się jeszcze bał słoni. <laughs> Elefantów, kurde. Każdy się by czegoś bał.
Może...
Odwal Indianę tam. Ty, bananas.
Ty, a masz łopatkę? Weź tutaj coś wykop, bo tutaj elefant w coś wszedł. Znaczy...
Fajnie, fajnie, w gówno. Akurat, kurde. Akurat, żem wskoczył na tego, na elefanta. Musiałem coś wykopać. Ty, co to?
A tu? Aha, bo po drugiej stronie jest łopata. To w razie byśmy...
Ty, mam coś, mam kluczyk. To ty go chyba musisz wziąć.
A, to chyba ja muszę mieć ten kluczyk.
Co ja mam z nim zrobić?
Ła. Nie mogę się wyrzucić? Jak B przytrzymasz?
Kogo chowam? Koks.
<laughs> Spakowaliśmy gierkę.
<laughs>
Fajowo. Nie do przewidzenia. A nie, dobra, no dobra, nie, no możesz wejść na tego, na elefanta może wejść.
Nie no, weź banana. A, no tak, Boże.
Ja tam są w ogóle banany. To czego są te banany?
Ty to czemu ty w sumie miałeś tą opcję tam skoczenia? To nie ma sensu.
Nie wiem, to wy... Gdzie ja jestem? Ty, wywaliło mnie z rozgrywki. Halo. Ej, no...
Ty jesteś słoniem.
Nie no, ale...
Wow.
No... <laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Wróciłeś.
Poczekaj, poczekaj, jestem Indiana Jonesem, ale nie działa mi kontroler. Moment, muszę to pozmieniać w opcjach. Ech, o widzowie, matko, co tutaj się dzieje? Ludzie, co tu się kurde dzieje?
No numloku ci w ogóle walnął.
Powalone jest. O, a czemu ja mogę? Czemu nie mogę zmienić to pada? Halo. Czekaj. Moment, co się stało? Nie, tu jest wszystko ok. Weź kliknij siebie. Okej. A, wszystko jasne, dobra.
Myślisz, że jasne? To co było źle?
Jasne. No, ja po prostu kliknąłem najpierw na lewą stronę padem, dlatego nie mogłem potem przepisać tego pada do prawej strony.
A, okej.
Ale wszystko ogarnięte. Mniej niż pół minuty. Dobra, idziemy.
Kurde, te słonie to są nasi przyjaciele. Ej, tam była ta banana była.
A, wow. No, chłopie!
<laughs>
Myślałem, że znowu już mnie wywali, będę musiał to konfigurować.
Trzeba wrócić po bananas.
Tak, ale nie wiem trochę za bardzo jak je zebrać, no bo tam jest lekki problem. Fajnie ci to wyszło. Mianowicie tu jest właśnie ten my. Chyba, że to słoniem jakoś? Nie!
Co ty tworzysz, kurde?
Czemu ja umieram ciągle?
<laughs>
Co się dzieje, kur...
No wiem, co musisz zrobić. Weź banana i się przebimbaj przez ten.
Ale ja mogę wziąć banana. O dobra, to teraz mogę wziąć banana.
Możesz.
Musiałem na krawędzi podejść. Kurde, słoniu, czemu mi uciekłeś? Ja no.
<laughs> No, True Adventure zagrożony. Zdecydowanie True Adventure jest zagrożony. Dawaj, rzucaj zresztą.
Żebym trafił, dobra, okej. Daj ten klucz. Nice.
Dobra, no.
Pająki.
W ogóle ta baba tam została z tyłu, ona coś przejść nie może.
<laughs>
On to chyba ciągle ginie w tym błocie.
To bez jaja, ona będzie nam pewnie potrzebna, a to pewnie będzie jakieś przejście, nie?
Albo i nie.
Jeśli nie, to pozdro.
Zobaczymy, bo to w tej grze to nic nie wiadomo. O nie, to są węże.
No nie, i to musisz... Jak ty tu przejdziesz?
Właśnie tak chyba za bardzo nie przejdę.
Potrzebujesz kobiety. Ej, tu masz to... Wow!
Ale... Ła, no!
Ty jak wywijam, lol, kung fu. Everybody was kung fu fighting.
Dobra, nie mam łopaty znowuż.
No ja mam. Nie, ja nie mam, zgubiłem. Super.
Ta łopata była tam wcześniej. Ja pierdzielę. Opłaca się po nią iść w ogóle?
Tam będzie skarb.
Pewnie tak. Dobra, już tak jak tu już jesteśmy, to weźmy tą łopatę cholerną.
Że tym typiarę od razu weźmiemy.
Właśnie gdzie ona jest? Poczekaj, bo ona się chyba naprawdę zbagowała, to nie jest dobre. Bo tu słoni nie ma. Kurde, moment, weź tutaj zostań. Albo weź się zaraz zmień na nią. I weź tutaj.
Ale młody wraca. Kurde, no. Chcę wyjść na...
Nie, ale on nie wróci, bo nie ma jak.
No, dobra.
Dobra. Ogarnięte.
Romantiko na słoniach.
No.
Ciekawe co z Mariolą.
No, pewnie, no, nieważne. Ej, ty, chodź na lewo, na lewo, na lewo!
Ło, to jakieś bydle jest! Co jest?
Jezus. Już myślałem, że się prawie zabił.
Jakieś bydle.
Dobra.
Tam jest jakiś bydlaczek. No zoba. On zniknął, koks. No jest tam, widzisz?
O, tu. O, fajnie.
<laughs> Już go nie ma, fajnie.
Nie, bo to wymagający przeciwnik. Ty. O, pieniądze. Okej, więc to jest potrzebne są trzy osoby.
Wiesz, że ten słoń już nie wyjdzie stamtąd.
<laughs>
<laughs> No to jest dramat.
Został to na wieki. No gdzie jest? Gdzie on jest? Ja... No nie, nie no, zła jestem.
I słonie tam weszły, co jest?
Kurwa, to jest problem. Musisz tam iść rozwalić węże. Jezus. Tutaj chyba jakiś się...
Tam się schował gówniaczek. A gdzie jest młody, no?
No właśnie...
A tu pieniądze. Ej, no kurde, pająki, węże, klauni. O.
No, ta misja jest nieprzemyślana ewidentnie. Coś tu się z nią zbaguje totalnie.
Ale początek poprzedniej też był dziwny.
A w sumie to prawda, no. Ale tam akurat była nasza niewiedza weszła w życie, ale tutaj... No kurwa, czemu ty nie idziesz? Halo. No i ona teraz nie idzie.
Zobacz, nie.
Indiana pójdzie? O, no teraz się dopiero odblokowało.
No ale on nie pójdzie, bo będą w wundrze. Chyba że już nie ma wundrze.
No pójdzie, ale może trochę wolniej. Nie, tam jeszcze jeden tam wąż został. Skampiony.
Kurde, z ciekawości chciałem kliknąć Y, żeby zobaczyć, czy będzie szedł ten ktoś, ale może nie będę. Czy młody będzie szedł?
No i pięknie. Collaboration.
Ta no.
No nie. Dobrze. O, ciuchy zmieniłem.
Ona chyba też.
No właśnie o nią mi chodziło.
Aha, okej.
No to naprawdę jest jakiś buddyjski, a my się chyba w Himalajach żeśmy zatrzymali.
Okay. Ale wyżera, stary. Żywe pajączki do jedzenia. A ten hot doga dostał. O nie. Ten się zżygał.
Będę żygał. Nie.
Sielublo, sielublo.
Brąz. Konnichiwa.
Onisinderara. Ło!
O bogowie, walka.
Zasadzka.
Dobra, łatwo z wami, turbanami.
Dobra, pieniądze trzeba zbierać.
Tak, potrzebujemy True Adventure'a, musimy zniszczyć każdy jedną misę i każdy jeden kielich, który stoi na tym stole.
Nie zapomnij zbierać pieniędzy, bo znikają.
Spokojnie, to w drugiej kolejności. Pięknie. Nice. Okej. No to fajowo. Co to w ogóle jest? Nie, ktoś myśli, że w tej grze to będziemy tutaj, nie wiem, jakieś sneaky robić akcje?
Ty, no właśnie.
Bo gońcie turban.
Ej, o co? Ej, co się dzieje? Co my mamy robić?
No tutaj tam trzeba... Poczekaj, a co do czego jest w ogóle to? Nie wiem, ale tam wypadł klucz. No właśnie ten.
Weź może łopatę w razie czego.
Mhm. A najpierw musiałem wydrzeć mordę.
<laughs>
Okej. A, to jest mechanizm. Czekaj, to chyba nie podziała, bo tu nie ma mechanizmu.
A, rzeczywiście to. Jestem inżynierem?
Inżynier. Klikaj. No dobra, tutaj na górze widzę, że coś tu jeszcze jest. A jak ja tam dostać? Ty, a może... Wejdź na mnie.
No to chyba ty musisz.
No tak, rzeczywiście. Nie przemyślałem tego.
Ja
<laughs>
Nie wierzę, to się nie zrespi.
O, dobra, zrespiło się.
A, dobra.
Ja to przez chwilę myślałem, że to już się nie zrespi.
Jak tam skoczyć?
B. Iść. Dobrze.
Ło, ile tam hajsu jest.
It comes the money.
Co?
Co to jest? Halo? Co to kurwa za oszustwo? To za jakąś ścianą to jest.
Ale to oszukaństwo.
Oszukaństwo, oszustwo. Ale tutaj ty i tak musisz być, bo tu potrzeba kogoś z biczem. Bitch?
No to w takim razie free play.
To chyba tylko free play.
Free to play. Wow.
Dobra, chodź. Idziemy w takim razie. Niszczymy wszystkie podpory. Okej, dobrze. Zaraz ten zamek się zawali. Pieniądze. <gasps> Urbany.
Wow, wow.
O! Miecz. Gdzie ja jestem? A, tutaj jestem. Już zgubiłem wzrok swój. Uciekły mi oczy.
Chodź tu. Chodź tu gnoju. A że was dzieciak, kurde, bije i baba, to byście się wstydzili, wiecie? No ale przecież Indiana Jones, główny bohater i stoi, kurde, i nic nie robi.
No to nie jest tylko dzieciak. To jest short run.
Hortran.
W jego wykonaniu rundy wszystkie są krótkie, ponieważ wszystkich ma na strzała.
Nie nawalaj mnie łopatą.
No nie mam łopaty, ja mam miecz.
Aha, okej.
Po tej łopaty to gdzieś się tam zgubiłem i już nie mam tego.
Super.
O, mam dzidę. La.
Ej, to ja biorę miecz. Nie chciałem zmieniać, no. To B się bierze.
B. O, wyrzuciłem właśnie tą łopatę. O, a ty miecz, zajebiście.
A ja ten. Akurat przed walką, świetna sprawa. No i ta muzyka to jest boska, co? Ej, może to się jednak nie włączyło.
Nie, no jak, no, options.
Bo jestem w szoku.
A, ty czemu się nawet nie włączyło? Czy była ta muzyka włączona? Halo.
No i teraz jest.
Ja pitole, to my bez muzyki cały czas napitalamy.
Ale ty poczekaj, bo to jest mega głośna ta muzyka. Trochę chyba ściszyć. No ale to dziwne, bo przecież słyszałeś, że w menu normalnie ta muzyka była, no.
Może w menu jest co innego i w tym jest co innego.
Ale jak... Aha. O Jezus.
Że osobno trzeba włączyć. No i teraz można grać, kurde.
A ta muzyka jest mega głośna, nie wiem, czy to nie będzie trochę nam przeszkadzało w naszych głosach. Ale to...
To może przycisz.
Ale to jeszcze bardziej, to będzie strasznie cicho gra będzie wtedy.
Tak.
A tutaj nie się nie da mu przyciszyć samej muzyki. Tutaj przecież całe audio przyciszasz.
Co ty gadasz? Ale głupota.
No głupota. Możliwe, że troszkę będzie za głośno, widzowie, ale to najwyżej, no niestety będę musiał to sprawdzić po nagraniu tego odcinka, więc no może być nas trochę słabiej słychać, ale to no, wszystko jest do sprawdzenia.
Fajnie. W ogóle do pewnego momentu odcinka, wiesz, w ogóle żyleta, wszystko słychać. Tam od którejś minuty nagle, wiesz,
Tak.
cały czas muzyka, coś, wszyscy mówią, co się dzieje.
True Adventurer.
Kurde, no. Właśnie, bo tak się dziwiłem. W LEGO zawsze była muzyka tak dość ten obecna mocno.
No to było, no też trochę byłem zdziwiony, ale fajnie, <laughs> super.
Super jesteś chłopaczek.
<laughs> Też się trochę zdziwiłem, że tej muzyki tutaj nie było, ale tak stwierdziłem, że tak może jest zrobiona ta gra. Ale ewidentnie nie. Po co mi budują łóżko? Pewnie, żeby je rozwalić zaraz.
Mhm. Nie, wskoczyć może na nie. Well, voice. Aha, musisz krzyczeć.
A nie, poczekaj, bo to nie tutaj, to ja muszę tutaj krzyczeć, o.
Uuu, książeczka. Dobra, biorę Indianę, biorę.
Bierz książeczkę.
Biolę. Biolę wiolę. No i co, i tu? Nie. Co ty robisz?
Właśnie...
Czekaj, tutaj może.
A nie, to się trzeba cofnąć, bo tam były to jakieś te chyba rzeczy.
Tak?
Tu nie możesz użyć tej książki w żaden sposób? Co to w ogóle jest? Czemu to jest Batman tam?
Ty Batman, znaczy no jest nietoperz.
Batman.
A tu?
To może tam trzeba...
A tu?
Nie, tam nie. Nie. A po co my to łóżko zbudowaliśmy? To jest...
A tu jakby w nas, w nas?
Nie, no tu nie ma już kamery. Czemu mnie zmieniło postać w ogóle? Nie chciałem, żeby mi zmieniło postać. Poczekaj, ale może coś się znajduje na tym łóżku.
Ona coś gada, że krzyczenie.
To jest tysiaczek, którego nie mogę podnieść.
Darcie mordy, coś tu mówią, że jest, o to chodzi. Ale nie, darcie mordy to było wzięcie książki.
Ale nie, no, to było przy szkle, no. A, ty poczekaj, przecież tutaj chyba mogę drzeć mordę.
Może jeszcze...
Nie, jednak nie mogę.
Ej, to jest za tym chyba.
Tak, no właśnie dlatego coś...
Ja pitole.
Oh shit, man. Wystarczyło to popchnąć.
<laughs> I'm so fresh, man. Ej, zapomniałem.
No ten, tamten, ten, ten.
Zapomniałem, tymczasem Indiana robi tak samo. Jak było.
Ukryte przejście za szafą.
Ty, mam fioletowy pieniądz na pieniądzu.
Może zebrałeś 10 tysięcy.
No właśnie niekoniecznie. Nie mogę się ruszać. O, dobra.
O matko. Bo chłopie, walka.
I ta muzyka tak rżnie, że to jest dramat.
Właśnie <laughs> albo zajebałem szota w głowę.
Dramatyczna jest ta muzyka.
Właśnie jest strasznie głośno. Ja naprawdę mogę przyciszyć ją jeszcze bardziej, ale to...
No to wtedy nie będzie słychać rozwalania klocków.
Nie wiem, czy to... Effect settings? To nie. No czekaj, zobaczymy jak teraz będzie. Dobra, zobaczymy w ten sposób, no.
Może jest lepiej, no.
Ta muzyka rzeczywiście jest mega głośna, kurde. Widać, że to gra jest sprzed jakichś, kurde, 40 lat, to niedostosowanej.
Fajnie. Odzwyczailiśmy się grać w Lego po prostu.
Trochę tak.
Na muzyce w sensie.
Daj. Chodź,
Fajnie.
To nic nie było więcej?
Nie no, to musi.
A tutaj coś jest. Co to jest? Czemu to jest jakieś...
Laleczka? Pieniądze.
Money, it comes the money.
Nie wiem, ale jakieś takie dziwne rozwiązania to są.
Dobra, tutaj poczekaj. A, no to musisz skoczyć. You need to skok. Ciągaj lachę. No i pięknie.
Co to wyżygało?
Chwyt. Matko, to jest
No, ale tunel, co jest?
jakichś tajemnych, tajnych przejść tutaj jest ile.
Ja pitole.
Iś. O, ale z siebie Paweł Jumper.
Paweł Jumper totalny. I dobra, bo już nie musimy zbierać. Chociaż nie no, będziemy mieć pieniądze wtedy na nowe postacie.
No, choć te postacie to i tak takie właściwie trochę ten...
No useless, useless, ale no...
No, <laughs> useless, no.
Takie zbieranko.
Jak ja potem wchodzę, kurwa, od boku, stary, o.
<laughs> Ale młody jak się nas pilnuje.
Dobra, dobrze.
I tam coś się dzieje.
Tak, już to buduję. A, to dla młodego jest.
Młody.
Gra dla krótkiej rundy.
A ja co?
Co się tutaj dzieje? Nie wiem.
Bierz shortsa.
No właśnie, ale nie wiem, gdzie on jest. Tam siedzi, kurde.
<laughs> Na łeb. <laughs> Super, nie ma to jak amortyzować skok na głowę po prostu.
Po prostu, że tak.
Amortyzować skok głową. Ej, to dobra, bo ja... Aha, bo tu trzeba we dwójkę tu skoczyć.
Ewidentnie. No cholera jasna, znowu już mi grę zminimalizowało. Czemu ta gra się minimalizuje sama z siebie?
Super sprawa.
Pomocy. Nie wiem, to się w randomowych momentach się to dzieje.
Come on, ya boy. Dobra. O nie.
Węże.
Klauni. Okay. Pająki.
A, pająki rzeczywiście. Gincie!
Co robisz, no?
<laughs> Czemu poleciałeś za mną?
No bo mnie wzięła kamera tak.
<laughs>
Nie, tam poszło stary z 8 patoli.
No dobra, no. Odpracujemy sobie. Zaraz szukamy skarbu, tak? Będzie na pewno wiele więcej warty. Na pewno nie będzie przeklęty.
Tak. Tylko tam będzie prawdziwy skarb, nie klocki.
Dawaj te pochodnie! Przecież nie przejdziemy tam.
Aha, dobra, no to.
Kurwa, jaki rzut. Olimpijski.
Ty dawaj, dawaj, dasz radę. Nie! Zaczną spadać.
Tylko musi jeszcze ta dupera tu przejść.
Ej, no wyjmij pochodnie, czemu ty masz ją w kieszeni? Co jest?
No ty masz ją w ogóle tam?
Gdzie ona jest?
Tutaj znowu się zbagowała, kurwa, jakoś. Nie! Matko, jestem Indianą!
<laughs> Dawaj, pójdę za tobą.
Czemu ty masz pochodnie w kieszeni?
No właśnie widzisz, ale on chyba ma...
Widzę... O.
Dawaj. <laughs>
<laughs> Dobra, działa.
Dawaj, dawaj, idź.
Czekaj, bo chcę, żeby ten bot też nadążył. Ja pierdolę, nie.
Ten boss.
Kurwa. Pochodnia mi akurat zgasła, kurwa, jaki timing.
<laughs> A to zgasło, okej. Pierdolę, przecież to dużo szybciej moglibyśmy przejść.
No, dawajcie. No ale ja chcę, żeby ten bot przeszedł, bo on tam ginie, no widzisz.
Tyle razy.
On tam zginął.
On sobie da radę.
No kurwa, nie da sobie rady, bo nie ma ognia. O, teraz da radę.
Ty, ale skubaniec poleciał, <laughs> widziałeś to? Ale mu się AI załączyło nagle. Zarąbiste AI. Dobra.
Jak tam pieniędzy straciliśmy. Ty, 8 na 10 mamy skarbów.
Ty, nawalamy po... Naprawdę?
No.
Co mówisz? Ej, nawalamy w ogóle pochodnią jak w tym, w Titan Questie. Na początku w Helos. Ten 10 patoli znalazł, co jest?
No i pięknie, tak się szuka skarbów. Widać, kto jest tutaj prawdziwym poszukiwaczem. Fajnie.
Co? <laughs> Aha, bo ja to jeszcze wziąłem, dobra.
Ale collaboration. A, bo tu jest kolce spadają z nieba. Skoczyłeś?
Tak.
Superancko.
Młody, co ty robisz? Aha, bo tam jeszcze Indiana jest.
Kapelusz!
Czapka.
A, jednak zdążył.
Czapka w ogóle.
Po kapelusz zawsze wraca.
Pelusz, czapunia.
Jezu, co tu się dzieje?
Co tu się dzieje? O kurde, jakiś szaman.
Matko,
Nie, jakiś taki sekta jakaś.
mam płonącego tygrysa.
Fajnie, jakiś zakon płonącej róży. Nie, to jest jakaś sekta.
Krzyżowanie będzie. Albo krwawa dziewica.
Ty, to są straszne rzeczy. Ej. To ja jakbym miał, kurde, 6 lat, to bym się bał. Aha, no już nie, już bym się nie bał, okej.
Dziwna maść, która przetapia ludzi na ludzi bez ubrań.
A i koniec? Ja myślałem, że będzie jakaś walka czy coś.
A to już w kolejnym odcineczku.
Pewnie tak.
W kolejnym odcineczku będzie waleczka. Nie wiem, jak to będzie, czy jak teraz zakończymy odcinek, to myślę, że dokąd nas wywali.
Pieniądze.
Jak będziemy kolejnym razem grać.
No nie, no dalej, no bo to tak działa, że teraz sobie wyjdziemy.
A w sumie tak, no. No w sumie tak, rzeczywiście, to nas wywali dalej. Dobra, zabraliśmy skarbów 8, obstawiam, że reszty nie mogliśmy zebrać przez wzgląd na to, że nie gramy free playa. Ale fanta prawie miałem, ale jajca. Dobra, to wracamy w takim razie do Barnett College.
Okej, możemy sprawdzić od razu, nie? No ale to nie bez powodu daje opcję.
Tak, wydaje mi się, że jak się włącza misję, to od razu jest przerywnik z kolejnej misji, więc nawet, wiesz co, nie musimy chyba tego w tej chwili sprawdzać. Bo ja pamiętam, że to daje początek od razu z kolejnej misji, także...
Tak, no nawet widać, że druga jest zrobiona.
Tak. Dobra, to dziękuję w takim razie za oglądanie, widzowie. Pamiętajcie o tym, że jak się wam odcineczek spodobał, to zostawcie lajka, zostawcie subiczka i łapeczkę w górę, cokolwiek chcecie, to zostawcie komentarze, też możecie zostawić dla zasięgów. No a co, a my się żegnamy i słyszymy się... Jezus! <laughs> My się żegnamy i słyszymy się w kolejnym odcineczku, także dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, na razie, cześć, cześć!
Siemano.